Witajcie na moim blogu. To jesienne, ciepłe przedpołudnie. Jesień w tym roku jest łaskawa dla nas. Ale ja nie o pogodzie. Chciałam przedstawić moje drugie odkrycie roku w moim ogrodzie, bo o pierwszym opowiadałam w czerwcu. Był to wieczornik damski, który mnie zachwycił. <clears throat> A drugą taką rośliną jest tytoń narcyzowy, który kwitnie już cztery miesiące i przepięknie pachnie. No teraz już jest w takiej fazie schyłkowej, ale całe lato i ciemny róż, i blady róż, i białe. To była burza kwiatów. Dziwna to roślinka trochę, ponieważ ona się zachowuje troszkę, troszkę jak maciejka. Kiedy jest zbyt ostre słońce, ona zamyka kwiaty i tak wygląda, jakby trochę przekwitła. Natomiast kiedy już zbliża się ku wieczorowi, kwiaty się otwierają i wydzielają przepiękny zapach. No i tak jak teraz jeszcze przed południem wciąż jeszcze ma otwarte te kwiaty. Roślinkę tę otrzymałam od mojej sąsiadki Ewy, która jest taką poszukiwaczką. Ona mi przynosi takie ciekawe y, okazy warzyw czy kwiatów. Ja to wsadzam, czasami się wymieniamy. No, jak to po sąsiedzku. I tak to kwitnie i tak się zachwyciłam. Pozbierałam już nasionka i y, w następnym roku mam nadzieję, że już sama sobie wysieję i naprawdę warto i polecam, bo jest to długo kwitnący, piękny, pachnący kwiat. Dzisiaj tyle. Pozdrawiam bardzo wszystkich serdecznie. Do zobaczenia wkrótce.